Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, a dziś porozmawiamy o wielkich pieniądzach, które tym razem, nie wiem, czy trafiły już, czy trafiają do Pabianickiego Centrum Medycznego. Prezes Centrum Witold Olszewski jest naszym gościem. Ile to, panie prezesie, policzył pan? Bo ja się trochę zgubiłam.
Dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu. No, prawie sto milionów złotych, które będzie zainwestowane w Pabianickie Centrum Medyczne w latach dwa tysiące dwudziestym piątym do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. E, najnowsze informacje, uzyskane pieniądze to ponad czterdzieści siedem milionów na Pabianickie Centrum Psychiatryczne. To ogromne środki historyczne. Nigdy szpital w Pabianicach nie otrzymał tak dużej dotacji zewnętrznej. W ram-
Dla pacjentów co się zmieni, jak będzie wyglądał i co będzie oferował szpital dla pacjentów?
Jeżeli chodzi o Pabianickie Centrum Psychiatryczne, bo te czterdzieści siedem milionów w całości będzie wykorzystane właśnie na to, zmieni się na pewno będzie przebudowa naszej psychiatrii. Dobudujemy jedno nowe skrzydło.
Zwiększymy łóżka psychiatrii sądowej, psychiatrii ogólnej. Będziemy mieli nowy zespół leczenia środowiskowego i nowy oddział psychogeriatryczny. Tego w naszym szpitalu jeszcze nie było. Przeznaczymy te pieniądze na przebudowę i modernizację. Tak naprawdę od podstaw będzie zrobiony przebudowany budynek i dobudowane nowe skrzydło. I tak jak powiedziałem, zwiększy to nasze możliwości przyjmowania pacjentów, szczególnie pacjentów tej psychiatrii sądowej.
Warto chyba odnotować te zmiany, które są zapowiadane w onkologii. I tak myślę, że ogólnie chyba szpital próbuje odpowiadać na te najważniejsze potrzeby w tej chwili, czyli starzenie się społeczeństwa, to jest nowa geriatria w Pabianickim Centrum, jest wzrost nieustanny chorób nowotworowych, no i mamy problem właśnie z psychiatrią.
Dokładnie tak. No, widzimy, co się dzieje jakby na, na tym rynku medycznym i, i wsłuchujemy się też w głos pacjentów. Uzyskane pieniądze z K P O, e, chociażby na geriatrię, to piętnaście milionów złotych. Powstanie nowy oddział geriatryczny, trzydzieści,
siedemset pięćdziesiąt metrów kwadratowych, to nie byle co.
trzydzieści sześć łóżek. A tego oddziału w Pabianicach nie ma, a patrząc, jaka jest demografia, jest konieczny i potrzebny. Więc myślę, że na pewno będzie w stu procentach wykorzystany. Jeżeli chodzi o onkologię, to jesteśmy w Krajowej Sieci Onkologicznej, w tak zwanym Solo jeden, co nas bardzo cieszy, ale też te pieniądze, które uzyskaliśmy również z K P O, to już dwadzieścia pięć milionów złotych, przeznaczymy właśnie na nowoczesne, na nowoczesną diagnostykę, tak potrzebną w onkologii. To będzie nowy rezonans magnetyczny, to będą cztery nowe sale U S G, to będzie nowy rentgen, to będzie modernizacja jednej z sal operacyjnych i sal wybudzeniowych i wiele, wiele innego sprzętu służącego do profilaktyki onkologicznej, ale również do leczenia i to, co po-, powiedziałem wcześniej, do diagnostyki onkologicznej, bo jesteśmy w Solo jeden Krajowej Sieci Onkologicznej i będziemy rozwijać się w tym kierunku.
Panie prezesie, czy wszystkie szpitale mogą się w tej chwili starać o takie środki?
Tak, jeżeli chodzi o K
Otworzył się jakiś worek, można powiedzieć, z pieniędzmi.
Tak, no, no widać te pieniądze, które idą na ochronę zdrowia, chociażby te środki z K P O, które są już dostępne, korzystamy. Jeżeli chodzi o te pieniądze na psychiatrię, no to już środki Ministerstwa Zdrowia. Natomiast my składamy kolejne wnioski. Już jest złożony wniosek na cyberbezpieczeństwo, na szeroko rozumianą informatyzację. Złożyliśmy wniosek prawie na osiem milionów złotych. Ale to też bardzo ważne. Przy tym, jak rozwijamy diagnostykę, jak będziemy rozwijać szpital, musimy mieć też zabezpieczenie informatyczne w tym kierunku, ale również Ta cyberinformacja i cyberbezpieczeństwo naszego szpitala jest niezmiernie ważne, więc kolejne środki, mam nadzieję, które przyjdą do szpitala, będą wykorzystane.
Pana zdaniem pacjenci to odczują za jakiś czas, czyli będzie większa dostępność do leczenia, do diagnostyki, skróci się czas oczekiwania?
Jeżeli chodzi o oddział geriatrii, jeżeli chodzi o onkologię, to wszystko będziemy musieli otworzyć do pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Tego czasu na realizację tych projektów nie jest dużo.
To był problem tego typu, że środki z K P O były przez jakiś czas zablokowane.
My już działamy. A teraz musimy gonić ten czas.
I zdążycie teraz je wydać?
Musimy, zdążymy, my mamy przygotowane zespoły projektowe, które pracują już dzisiaj nad tym, aby wszystkie przetargi mogły odbyć się w terminach. Jesteśmy w harmonogramie, podpisujemy umowy w chwili obecnej z różnymi wykonawcami, więc liczymy na to i, i zrobimy wszystko, żeby w terminach, które mamy w umowach, wszystko wykonać.
Te środki, o których rozmawiamy, nie mogą być z kolei wykorzystane na płace, a od pierwszego lipca zgodnie z ustawą powinny być podwyżki dla pracowników medycznych, ale plan finansowy na ten rok nie jest jeszcze zatwierdzony. Nie ma tam tych podwyżek. Panie dyrektorze, będą u was w szpitalu?
My jesteśmy zobligowani do tego, żeby wypłacać pieniądze naszym pracownikom zgodnie z ustawą. Ustawa obowiązuje od dwa tysiące siedemnastego roku.
Ale dostaliście jakieś pieniądze na ten cel?
Z każdym w chwili obecnej czekamy na, ane-, na aneksy z Narodowym Funduszem Zdrowia. Nie mam podpisanych na chwilę obecną tych an-, aneksów, więc nie wiem, jakie dokładnie środki otrzymamy. Czekamy na te przeliczenia. Wiemy, w jakim wariancie poszło Ministerstwo Zdrowia, ile to jest miliardów złotych na ochronę zdrowia w tym zakresie ustawy od pierwszego lipca, natomiast jakie dostaniemy my jako Pabianickie Centrum Medyczne, jeszcze nie wiem. Liczę na to, że te pieniądze będą dobre i pozwolą nam na po pierwsze zabezpieczenie tych podwyżek ustawowych, etatowych, ale pamiętajmy, że mamy jeszcze inne formy zatrudnienia, jak kontrakty czy umowy cywilnoprawne.
Ile pan potrzebuje?
To jest kilka milionów złotych miesięcznie, żeby sprostać wszystkim potrzebom płacowym wszystkich umów, tak? Bo jeżeli chodzi o etaty, no to mamy to dokładniej policzone, natomiast jeżeli chodzi o kontrakty, no to trwają też negocjacje z pracownikami. To jest tak, że
W niektórych szpitalach zapowiadane są protesty.
przez personel.
Mhm.
Tak, znaczy, pani redaktor, wcześniej były zapowiadane protesty przez zarządzających placówkami medycznymi. To też trzeba jasno powiedzieć, że dyrektorzy, prezesi szpitali no, nie wiedzieli i nie wiedzą bardzo długo, jakie środki otrzymają, A oczekiwania pracowników i ich roszczenia są od pierwszego lipca. No, za, mamy już połowę lipca, za chwilkę.
To może będzie po raz pierwszy taki wspólny protest zarządzających szpitalami i pracowników.
<laughs> Ja bym wolał, żeby tych protestów nie było, żebyśmy mogli pracować, a nie protestować, bo to jest najważniejsze, bo dbamy o dobro pacjenta, a nie o to, żeby protestować, bo nie mamy na to po prostu czasu. My musimy być ciągle gotowi, każdy dzień jest inny w naszej pracy i potrzebujemy też pewnej stabilności i wiedzy wcześniej na to, jakie środki otrzymamy. Musimy sobie radzić i, i, i naprawdę wielu dyrektorów, wielu zarządzających sobie bardzo dobrze radzi. Im gratuluję, natomiast w takiej niestabilności pewnej no, ciężko się zarządza.
Wielu dyrektorów skarży się, że większość środków, które dostają, bo do tego budżetu N F Z-u cały czas dosypywane są gigantyczne pieniądze, że wszystko idzie to na płace, które są tak rozbuchane w niektórych jednostkach, że Związek Powiatów chciałby ustalenia tej górnej granicy dla pensji lekarskich. Co pan o tym myśli?
Myślę, że jest to jeden z wielu pomysłów, natomiast jest to na pewno pomysł do szerokiej dyskusji. Do szerokiej dyskusji to jest to pomysł, który powinien być konsultowany zarówno oczywiście z zarządzającymi placówkami, jak i samymi lekarzami, czy pielęgniarkami, czy innymi zawodami, bo my mówimy o, o lekarzach, ale tych zawodów medycznych, o których mówi ustawa, jest dużo, dużo więcej. Dzisiaj zgadzam się, że zarobki lekarzy, pielęgniarek są godne i uczciwe, natomiast my ciągle rozmawiamy z tymi grupami zawodowymi o, o, o podwyżkach, szczególnie gdzieś tam w rejonach tego lipca, więc nie są to łatwe rozmowy. Pytanie, czy górna granica dzisiaj, pani redaktor, szanowni państwo, no każdy szpital, każdy zarządzający negocjuje sam z pracownikami i z lekarzami i, i nie wiem, jakie warunki oferują dokładnie moi koledzy i koleżanki z innych podmiotów, więc myślę, że, że, że trudno będzie też znaleźć złoty środek i tą granicę, która powinna być, ale jest to pomysł, który pewnie pozwoliłby, szczególnie takim szpitalom jak my, mniejszym, miejskim szpitalom powiatowym, na to, żeby pewne, pewną stabilność zachować. Natomiast uważam, że jest to temat do szerokiej dyskusji.
Dziękuję bardzo. Prezes Pabianickiego Centrum Medycznego Witold Olszewski był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.